Kochani, planowałam na dzisiaj live <laughs> wieczorny, klucze osobiste, czyli Ezo Coaching, ale zapomniałam, że dzisiaj jest wieczorem webinar Elżbiety Kasztelaniec, masaż pediatryczny, na który się wybieram wirtualnie. On zaczyna się około godziny 20. Link za chwilkę Wam dołączę, może też będziecie chcieli uczestniczyć. Więc tak, w opisie na Facebooku będzie link do webinaru, a ja startuję z Ezo kluczami nieco wcześniej. I dzisiaj przypominam horoskop celtycki, czyli drzewa. I testuję nowe tło zielone dla Was. Tymczasem do zobaczenia. Myślę, że po godzinie 17 będę mogła zastartować. Tymczasem do zobaczenia.